Jeżeli pan minister dzisiaj powołuje 6 grup roboczych, pytam się, komu dzisiaj te grupy robocze służą? Te problemy powinny być załatwione już w miesiącu listopadzie. Wtedy dyskutowaliśmy o tych problemach. Pan minister był głuchy na nasze prośby i na nasze postulaty. Dzisiaj jest za późno już z tymi tematami rozmawiać. Dzisiaj chcemy konkretów. Pan minister, przepraszam, Pan minister przychodzi na rozmowy nieprzygotowany.
Dobrze, Wiesiek, gadasz.
Po prostu tylko po to, aby o mizerii porozmawiać i nic więcej.
Te rządy doprowadzili do skraju upadłości polskiego rolnictwa, polskiego całego przemysłu. Zasprzedali nasz kraj i dziś my, jako rolnicy, jako Polacy, musimy się obudzić i bronić naszej polskiej ziemi, naszych polskich gospodarstw dla naszych dzieci i wnuków. Polski rząd, koalicja PSL mówi, że już jest niezwyciężona, jest pewna wyborów i dalszych rządów. Ale zapomnieli, że największą siłą w Polsce są jeszcze chłopi. Mleko polskie rozlało się i my idziemy razem wspólnie. I dzisiaj, szanowni państwo, chłopi są razem, górnicy razem. Kolejarze dołączają do nas, pielęgniarki, także po prostu, jeżeli nie rozwiążemy tutaj dziś problemu, na pewno wszyscy wspólnie razem spotkamy się w Warszawie.
Dzień dobry, szanowni rolnicy. Jesteśmy tutaj razem. Jesteśmy wszystkie związki zawodowe, które chcą dobra polskiego rolnika, którzy chcą, abyśmy to my byli żywicielami polskich konsumentów. My chcemy, aby nasza żywność, tak jak jest do tej pory, zdrowa, nasi konsumenci, żeby ją jedli. My dzisiaj wiemy, że te ceny nas nie zadowalają, że to, co się dzieje, jest złe, ale musimy też podejmować decyzje, nie konfrontacje. Na razie są decyzje. W tym momencie chcemy, aby rozmawiać. Jeżeli są rozwiązania na stole, trzeba o nich mówić. Jeżeli nie będzie O czym rozmawiać? Wtedy możemy przyjąć inną procedurę. Ale dzisiaj widać, że to, co zrobiliście tutaj dzisiaj w Olsztynie, zgłosiliście prawidłowo protest. Ten protest się odbywa. Odbywa się na zasadach normalności. I tak trzymać. Jeżeli będziemy razem, nie zwycięży nas nikt. Jeżeli nas podzielą, to wszyscy tracimy na tym. A my nie chcemy stracić. Nie chcemy nic za dużo. Chcemy, aby ceny były opłacalne. Abyśmy mogli funkcjonować w Polsce, bo to nam jest potrzebne. Potrzebne nie tylko nam, ale naszym dzieciom i wnukom. My nie mówmy, kto jest organizatorem, kto to robi, bo jesteśmy tu wszyscy. Widać wszystkie związki, stowarzyszenia, które chcą, aby tu Olsztyn się rozwijał, ale także, żeby w Polsce żyło się lepiej. O to nam się rozchodzi. Wczoraj powstało 6 zespołów. Jeżeli jest ktoś chętny tutaj, że chciałby do tych zespołów przystąpić, proszę bardzo się zgłosić, telefon podać swój, ja do tego zespołu wpiszę Państwa, żebyście mogli też uczestniczyć w pewnych programach, które będą przyszłościowe. To, co my chcemy, nie chcemy za dużo. Chcemy opłacalności cen. Chcemy, aby ten, co produkuje mleko, opłaciło mu się to robić. Wziął kredyty. Jeżeli dzisiaj miasto patrzy na wasze ciągniki, jakie macie, to powiedzcie im, niech się zamienią. Ale my nie chcemy wojny z miastem. My chcemy, aby był pokój, aby był spokój, ale chcemy godnie żyć. To, co jest na naszych hasłach i sztandarach. Jeżeli będziemy tak trzymać, jeżeli będziemy razem, to doprowadzimy do tego, że Unia Europejska musi w końcu zrozumieć, że Polacy chcą tylko godnego życia. Oni mają inne cele, inne zadania, ale nam przyświeca jedność. Jedność w nas. I jeżeli te nasze sprawy będą rozwiązywane, to my nie chcemy tutaj marznąć i przychodzić pod agencję, pod urząd wojewódzki. My chcemy gospodarzyć na godnych warunkach, godnie produkować zdrową polską żywność.
Jest z nami przedstawiciel Solidarności Robotniczej Regionu Warmii i Mazur. Także chłopi, nie jesteśmy sami. Miasto jest z nami. I dzisiaj możemy bardzo dużo zrobić. Panie wojewodo, czy pan wie o tym?
Panie wojewodo, czy pan pamięta, jak żeście strzelali do rolników ileś lat temu? Jak nas wtedy miasto obroniło? Może się powtórzyć dzisiejszy scenariusz. Jest nas tak bardzo dużo, że możemy zmierzć dzisiaj ten urząd wojewódzki. Żarty się skończyły. Rozmowy się skończyły.
Pracownicy Zakładów Pracy Warmińsko-Mazurskiej Solidarności witają Was. Jesteśmy dzisiaj tutaj w nielicznym gronie dosyć, ponieważ dowiedzieliśmy się o tej waszym spotkaniu tutaj dzisiaj dosyć niedawno, ale myślę, że to jest początek, że to jest początek, że będą jeszcze okazje, żebyśmy w bardzo licznym gronie rolniczym i pracowniczym spotykali się razem. Miejmy nadzieję, że rozmowy do czegoś doprowadzą, ale ponieważ doświadczenia są niedobre, jak wiecie Państwo, we wszystkich, wielu bardzo branżach, czy to górniczy, czy to kolejarze, czy to nauczyciele, rolnicy tak samo. Mamy swoje postulaty, te postulaty długo nie były wysłuchiwane. Nadszedł czas, żeby upomnieć się o to w sposób nieco inny, bardziej stanowczy. Oczywiście mamy taką nadzieję, że do rozmów dojdzie, że nie będzie trzeba robić takich marszów, manifestacji wielkich, że jakieś skutki to przyniesie. Niestety nasze doświadczenia z tym rządem, który obecnie mamy, nie są dobre. Musimy to zmienić. Musimy to zmienić, dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj razem. Będziemy z wami do końca na pewno tej manifestacji i zapowiadamy, że jeżeli będziecie protestowali dalej, to macie nas po swojej stronie. Pracowników, którzy są zrzeszeni w związkach zawodowych, pracowników i członków Solidarności. Witam wszystkich i bardzo dziękuję, że jesteśmy w takim licznym gronie i obiecuję, że będziemy w takim gronie jeszcze nie raz, jeżeli będzie taka potrzeba. Miejmy nadzieję, że nie, ale jeżeli tak się zdarzy, jesteśmy na to gotowi.
Jesienią doprowadzimy do tego, że ten program pomoże polskiemu rolnictwu. Rolnictwo, które jest silne, pozostanie jeszcze silniejsze w Europie. Po to, ażeby i rolnik, i ziemia polska była dla Polaków, żeby mogła rodzić i żywić nie tylko Polskę, ale Europę.
Czyli zakład recyklingu akumulatorów. Oni dopiero nam dali popalić. Dzisiaj sąsiad dostał zapytanie z mleczarni Mrągowo, w jakiej odległości ma swoje krowy. Dziękuję, pozdrawiam Korsze. Żeby trafiła ziemia polska na powiększenie gospodarstw do młodych rolników. My nie chcemy żadnych obcokrajowców. My chcemy powiększenia normalnych gospodarstw rodzinnych. Nie kończymy tego protestu, bo porozumienie zostanie podpisane. Ale zajmiemy i rozpoczniemy kontrolę. Cofniemy się 10-12 lat do tyłu. Sprawdzimy, jak była ziemia sprzedawana polska, na jakich warunkach i na jakich zasadach i kto ją kupił.
Bo ziemia musi trafić do rąk chłopskich. Bo to rolnicy, to ci chłopi. Oni chronią, oni żywią, oni bronią.
To nie znaczy, że dzisiaj tu jesteśmy w Olsztynie. Jesteśmy również w terenie. Nie damy się obrażać. Nie będzie minister Sawicki robił z polskich chłopów frajerów. My nie jesteśmy żadnymi frajerami. My jesteśmy ludźmi ciężko pracującymi w naszych oborach, w naszych chlewniach i na polu. I panie ministrze, jeżeli pan siada do rozmów wczoraj i na tematy pierwsze dwa, czy będzie interwencja na rynku mleka, czy będzie interwencja na rynku żywca i pan twierdzi, że nie będzie tej interwencji, to panie ministrze, tu z tego miejsca z Olsztyna mówimy, nie odpuścimy, aż żeby nas wiosna zastała. Panie ministrze, problemy mleka, mięsa wieprzowego i innych problemów, postulatów, które tutaj kolega Leszek Sargalski przedstawiał, to są problemy w zasięgu naszego pana ministra rolnictwa. Ale przepraszam, to jest nieudacznik, nieudolnik i jeszcze obraża nas. Dziękuję bardzo.
Zebraliśmy się kolejny raz. Nasz Związek Warmińsko-Mazurski Związek Hodowców Bydła Mlecznego organizował taki wyjazd do Warszawy 27 listopada. Z Warmii i Mazur pojechało nas około 400 będących w związku. Dzisiaj pytamy się, czy potrzeba protestów, blokad, żeby rozpocząć rozmowy. Wczoraj udało się powołać zespoły do rozwiązywania problemów rolniczych, mleka i innych. Są koledzy, którzy byli wczoraj na tym spotkaniu. Czy my musimy aż tak protestować, tak poniżać się, żeby nas wysłuchano? Czy tylko presja i argument siły jest argumentem do rozmawiania? Gdzie logika? Gdzie reprezentowanie naszych interesów Polski? Wszystko tylko zależy od Brukseli. My wiemy doskonale o tym, że jest szereg spraw i problemów, które można tutaj rozwiązać. Rolnicy z Podlasia protestują, jeżeli chodzi o szkody łowieckie. Myśmy w tym województwie 2 lata temu spotkali się z podsekretarzem stanu, z senatorem z tego województwa i rozmawialiśmy o problemach związanych ze szkodami. Nie wiem, ilu z Państwa wie o tym, że jeszcze 200-300 lat temu bóbr był zwierzęciem, które było powszechnie uznawane za szkodnika. To 200 lat temu ostatniego bobra w czasie kampanii napoleońskiej odstrzelono na Żuławach. Dzisiaj ten szkodnik niszczy, my nie możemy poradzić. To minister jest w stanie załatwić, szkody łowieckie, bez protestu. My chcemy też doprowadzić do zmiany ustawy łowiectwo, żeby nie być też traktowani tak, Że jesteśmy barbarzyńcami. Godzimy się na ileś zwierzyny, mówimy o pojemności łowisk, ale nie o takim, żeby było to niekontrolowane. I kolejny raz, potrzebny jest argument siły, bo logika nie wystarcza. To rząd polski jest w stanie załatwić, ale nie chce bez presji siły, nie chce tego załatwić.
Polska ziemia! Polska ziemia musi być w polskich rękach! Polska ziemia musi być w rękach!
To żadna i nie prowokujcie rolników. Przepraszam, ochrona robi prowokację. Ochrona robicie prowokację.
Szanowni Państwo, idziemy do wojewody złożyć petycję. My, rolnicy protestujący, dbamy o polską ziemię, o polską wieś, dbamy o polskie.
Pani tam krzeseł tyle nie ma, co wy tam idziecie?
Wojewody!